Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób ze znaku Wodnika na sierpień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Paź buław na początek, no czyli jakaś podróż interesująca się szykuje na początku sierpnia. Mówimy w tej chwili o pierwszym tygodniu sierpnia. Może to być jakieś ożywione działanie, zasiewanie jakiegoś ziarenka nowego początku, czyli jakieś nowe przedsięwzięcie, jakiś nowy projekt. Pojawią się jakieś nowe pomysły, pojawią się inspiracje. Jest to również karta nowych szans, nowych możliwości, czyli bardzo optymistycznie to wygląda, bo jakieś ziarenko czegoś możecie zasiewać. Czy to hmm, dotyczy, dotyczyć może spraw zawodowych, czy osobistych, czy takich życiowych, nazwijmy. Dużo dynamizmu tu jest, optymizmu. Może być awans dla niektórych. Jest to również wzrost wiary w siebie, co też jest ważne. Wzrost entuzjazmu, kreatywności. Cóż jeszcze? Możecie poznać nową osobę, jakąś młodą, czyli młodszą od siebie. Będziecie szukać tutaj nowych doświadczeń. Dla jednych to będzie się wiązało z podróżą, dla innych niekoniecznie, ale opcja podróży też tu jak najbardziej jest. Będziecie przełamywać ograniczenia mentalne również. Będziecie wychodzić z czymś nowym do świata. Działanie jest, no jest to działanie, jest ta aktywność. To jest bardzo dobra hmm, energia, bo sami stwarzacie sobie nowe szanse poprzez swoje nastawienie, swój optymizm i ten entuzjazm, <laughs> entuzjazm, i również chęć działania, radość życia, też to tutaj wszystko jest. Co tam macie? Królową kielichów, tak? Czyli emocje też będą się tutaj uwidaczniać. Będziecie kierować się sercem, uczuciami, ale ta karta mówi też o tym, że będzie przy was osoba kochająca, jakaś życzliwa, kochająca, sprzyjająca, przyjazna. Dla jednych to będzie właśnie ta osoba od serca, czy to, mm, czy to przyjaciółka, czy, czy, czy osoba, którą kochacie lub która was kocha, no też może być to na zasadzie wzajemności jak najbardziej. Macie też królową denarów, a królowa denarów mówi o stabilizacji, o poczuciu zaspokojenia potrzeb i poczuciu zadowolenia i bezpieczeństwa. Tu jest również harmonia z przyrodą, harmonia z naturą, która też wpływa na, na wasz stan na waszą sytuację materialną, bo to jedno z drugim jest związane. Nawet jeżeli wam się <laughs> wydaje, że nie jest, to jest to związane. Bo to jest uziemianie się. Może będziecie spędzać czas gdzieś w, na łonie przyrody, będziecie się uziemiać, a to wam pomoże lepiej prosperować w życiu. Niektórym się wydaje, że to, że to są bajki, a to, a to jest wszystko powiązane ze sobą. Ta karta mówi też o osiągnięciu czegoś w sferze finansowej czy zawodowej, czyli może tu być awans dla niektórych, ale przede wszystkim zaspokojenie potrzeb materialnych i nie tylko materialnych, ale jest to karta materii, więc, więc głównie będziemy tu mówić o spełnieniu w materii. Tutaj będziecie umieli wykorzystać wszystko to, co macie, żeby dobrze, żeby dobrze prosperować. Jakiś wasz cel może tu, możecie tu osiągnąć, właśnie taki cel związany z zawodem, z materią, z finansami. Jakiś cel tu może zostać osiągnięty. W drugim tygodniu wyruszacie w nową drogę. Może się to wiązać z podróżą, ale przede wszystkim chodzi o podróż życiową, o zdobywanie nowych doświadczeń, czyli nie musi być to podróż dosłowna, aczkolwiek wakacje temu sprzyjają, tym bardziej, że tu macie trójkę kielichów, to faktycznie może jest tu możliwość wyjazdu na urlop zasłużony i, i spędzania czasu w gronie innych osób, czyli nie w samotności. W tej karcie jest dużo odwagi, dużo takie podjęcie ryzyka. Jest pójście w nową drogę powiązane z opuszczeniem strefy swojego komfortu, czyli to wymaga próby bohatera, tak, czyli odwagi. Wymaga to odwagi, wymaga to zaryzykowania po to, żeby zaznać czegoś nowego, być może lepszego niż do tej pory. Zaraz zobaczymy, czy tam będzie coś lepszego. No, już tam na końcu widzę coś bardzo fajnego, ale tu, tu jest początek jakiejś nowej drogi. Może być też wyruszenie w drogę w sensie dosłownym, czyli podróż, wyjazd na wakacje, bo mamy tutaj kartę radości, kartę świętowania lub odpoczynku. To może być odpoczynek lub świętowanie, może być jedno i drugie. Dla niektórych może być jedno i drugie. Może to być połączone z biesiadowaniem, ze spędzaniem czasu w takim wesołym towarzystwie. To mogą być osoby zaprzyjaźnione lub ktoś z rodziny. Mamy też kapłankę, czyli po tym <laughs> okresie takiego świętowania, radosnej zabawy, no będzie czas też na wyciszenie się. Po co? Po to, żeby odwołać się do intuicji. Widocznie będzie taka sytuacja, że będzie tego wymagała od nas. Że tutaj no, będziemy szukać jakichś rozwiązań, jakichś odpowiedzi, może niekoniecznie rozwiązań na problemy, bo tu problemu nie widać w sumie, więc tu o problemach tu nie będziemy akurat mówić, ale może będziemy szukać odpowiedzi na dręczące nas pytania. I tutaj kapłanka mówi, przypomina, że odpowiedzi są w nas, czyli jeżeli się wyciszymy, no tu wyciszenia akurat nie ma, bo to jest zabawa, ale po tym okresie zabawy mamy szansę się wyciszyć i zagłębić się w sobie, posłuchać swojego wewnętrznego głosu, bo tam jest głos, który nam coś może fajnego podpowiedzieć lub odpowiedzieć na nasze pytania. W trzecim tygodniu no troszeczkę się kiepsko zaczyna, ale ogólnie jest dobry tydzień ten trzeci. Tylko że kiepsko się zaczyna, bo wy się czymś martwicie. Martwicie się czymś nie wiadomo czym, bo tutaj prosperujecie całkiem dobrze, macie króla denarów, czyli prosperujecie całkiem dobrze, ale martwicie się o coś, a może no, takie martwienie się na zapas, z reguły to tak jest, że człowiek się martwi na zapas mm, bez, bez jakiegoś powodu, bez jakiejś specjalnej przyczyny. Chodzi o to, żeby zmienić te myśli swoje ciemne o sto osiemdziesiąt stopni, przekierować uwagę na pozytywy, na, na możliwości, na nowe szanse, na to, co, co już osiągnęliście, bo król denarów to jest taki, który już coś osiągnął. Macie królow-, królową denarów i króla denarów, czyli wy tu coś jesteście w stanie osiągnąć w materii. Macie jakąś tu fajną pozycję już zawodową, jakąś taką ustabilizowaną, w miarę pewną. Chociaż czasy teraz są niezbyt pewne ogólnie rzecz biorąc, ale no macie tutaj z czego żyć, macie z czego się utrzymać. Wasze ambicje tutaj zostają zaspokojone. Wasze potrzeby również są zaspokojone, więc no, mo-, może martwicie się z innego powodu. W każdym bądź razie y, żaden powód nie jest dobry, żeby sobie tutaj psuć, y, psuć myśli, psuć swoje życie takimi ciemnymi myślami, jak tu widać. Więc dobrze by było te myśli zmienić i skupić się właśnie na tych pozytywach, bo tu pozytywów widać dużo. Macie też spokój wewnętrzny, harmonię wewnętrzną w końcu osiągniętą, czyli no wy wyjdziecie z tej energii dziewiątki mieczy, bo macie tutaj kartę umiarkowania, czyli równowagi, czyli spokoju wewnętrznego i takiej siły wewnętrznej, siły wewnętrznej wynikającej właśnie ze spokoju. Kiedyś był taki film Siła Spokoju, zdaje się. No warto obejrzeć tego, ten film. Spokój wewnętrzny daje siłę, daje moc, no ale tu znowu ograniczenie. Teraz już mówimy o czwartym tygodniu, jakieś ograniczenie tutaj jest. No cóż, ograniczenia spotykamy niestety, ale to jest karta mieczy, więc tutaj znowu zależy wiele od was, od waszych myśli. Tak jak tutaj była ta dziewiątka mieczy, tak tutaj znowu wiele zależy od waszych myśli. Jeżeli będziecie się skupiać na tym, że wy czegoś nie możecie, to tak będziecie się czuli, że, że faktycznie jakbyście mieli związane ręce. Natomiast jeżeli będziecie patrzeć w stronę możliwości, bo te możliwości przecież są, to, to zupełnie inaczej będziecie tu prosperować, tylko trzeba uważać na osoby nieuczciwe, bo tu w czwartym tygodniu macie kartę osoby nieuczciwej, czyli uważać na osoby, które kłamią, które są nieuczciwe, kradną. Być może jakiś kieszonkowiec to jest, być może jakiś ktoś, kto chce was wykorzystać w jakiś sposób.
No uważać na te osoby. Karta mówi również mm, o tym, by kierować się w życiu dyplomacją, czyli nie gadać za dużo niepotrzebnych rzeczy, wiedzieć, co komu można powiedzieć, czego nie, czego nie warto. Ale macie piękną kartę sukcesu. No to już od razu przejdźmy do tego sukcesu, bo tutaj faktycznie były karty dwie mieczowe, jeszcze tam wcześniej była jedna mieczowa yy, związana z waszym czarnowictwem, niepotrzebnym zupełnie, bo macie kartę sukcesu na koniec, czyli jakiś sukces osiągniecie. Czy, no to może być związane z, z, z waszą pracą, bo tutaj jest praca jeszcze pokazana na końcówce. Także może być to związane z waszą pracą, ale może też dotyczyć ten sukces czegoś innego. Ym, sukces może dotyczyć właściwie każdej dziedziny życia, czy to yy, dziedziny takiej bardziej osobistej, rodzinnej czy zawodowej. Tu bardziej wskazuje na zawodową, co prawda, ale mówię, że to, ta karta dotyczy każdego sukcesu. Także nie musimy się koniecznie trzymać tego, że mamy dostać awans, bo to niekoniecznie tak musi się przejawić. Może się przejawić w inny sposób. Będziecie tu z czegoś zadowoleni, satysfakcja będzie z jakiegoś powodu. I, i cóż jeszcze? No może jakieś tu przesłanie, ale to jeszcze nie koniec, jeszcze czekajcie. Przesłanie wam tu dam. Przeszkody. Tu mówimy o przeszkodach, ponieważ jest karta ósemki mieczy. Przeszkody nie blokują ścieżki. One są ścieżką. Czyli nie można się nastawiać w ten sposób, że jak jest przeszkoda, to już jest, o Jezus, tragedia. Bo przeszkody są po to, żebyśmy, żeby wyzwolić w nas kreatywność, żebyśmy szukali więcej rozwiązań, przede wszystkim w sobie. No tutaj Królowa Kielichów mówi o odwoływaniu się do intuicji między innymi. Także szukajmy rozwiązań w sobie, kreujmy i, i zwróćmy uwagę na to, że przeszkody nas, to się nam wydaje, że nas blokują, ale jednak idziecie do sukcesu, tak? Tu są przeszkody, a tu jest sukces, czyli te przeszkody tak naprawdę was nie blokują, tylko wy myślicie, że one was blokują. Tak to wygląda. No ale ponieważ tam na końcówce mamy no, taką pracę troszeczkę monotonną, dajmy jeszcze coś na wrzesień. Na wrzesień damy. Spełnienie życzenia jest we wrześniu. Jako, jako jeden z, jedna z energii. Więcej nie będę tu już wykładać. <clears throat> Wystarczy. Wystarczy, bo już zachrypłam. Także życzę tego spełnienia życzenia we wrześniu i spełnienia w materii, które jest tu pokazane na sierpień, i tego sukcesu, i tej radości, tej zabawy, wakacji przyjemnych. I z czegoż jeszcze? No tego właśnie panowania nad emocjami, bo to też tu jest ważne. Jeśli podróż też może być przyjemna. Zdrówka, do usłyszenia.